Laudetur Jezus Chrystus. Z czytań na tę niedzielę wybrałam fragment, w którym Pan Jezus zadaje nam dość istotne pytania i udziela pouczenia odnośnie do tego, jaki powinniśmy mieć stosunek do naszego codziennego bytowania. O odzienie. Czemu się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jako rosną. Nie pracują ani przędą. A powiadam wam, że nawet Salomon we wszystkiej chwale swojej nie był tak przybrany, jak jedna z nich. Jeśli więc tę trawę polną, która dziś jest, a jutro będzie w piec wrzucona, Bóg tak przyodziewa, jakoż daleko więcej was, małej wiary. Szukajcież tedy naprzód Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a to wszystko będzie wam przydane. Zobaczmy, że Pan Jezus zwraca nam uwagę na taką pewną super dbałość Stwórcy o stworzenie. Tak, o to, że nawet kwiatki, tam wcześniej była mowa o ptaszkach, które swój byt, że tak powiem, szybko kończą, jednak są tak niezwykle zaopiekowane. No, a o ileż bardziej my. Tylko tak, one są zaopiekowane na tej zasadzie, że przecież nic innego nie robią, tylko realizują to, do czego zostały stworzone. I teraz pytanie jest o nas. Czy my przypadkiem nie myślimy trochę w taki sposób, że Pan Bóg jest gdzieś daleko, my tutaj na tym strasznym padole łez, który jest nam niejednokrotnie strasznie wrogi, no i jakoś musimy sobie dawać radę, tak? Dlatego się martwimy o to wszystko tam, prawda, jak się odziejemy, co będziemy jeść i tak dalej. Tylko rzecz polega na tym, że ten świat z powodu grzechu pierwszych ludzi wcale nie uległ destrukcji. On został uszkodzony, ale jednak Pan Bóg nie jest partaczem, więc dalej funkcjonuje. I na nas czekają wielkie łaski. Ale uwaga, traktujmy to serio. To pouczenie to ostatnie zdanie Pana Jezusa. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, tak? I wtedy zobaczymy, w jak niezwykły sposób, jakimi łaskami zostaniemy obdarzeni. Tak spektakularnymi, tak? Bo tu mamy pewne porównanie, więc tak spektakularne dobro na nas czeka.
Jest to naturalne niejako. Dlaczego? No bo zobaczmy, jeśli w ładzie stworzenia, tak, jeśli w tym projekcie, jakim jest świat, Pan Bóg poprzydzielał stworzeniom określone role do spełnienia. To tak samo my, wpisując się w to, tak, w ten porządek, czyli realizując Jego wolę w naszym życiu, stajemy się częścią tego doskonałego świata, tak jak go Bóg zaprojektował, właśnie doskonałym. Zastanówmy się zatem, na ile rzeczywiście na co dzień w naszym życiu ustawiamy taki priorytet, tak? To niech będzie wola Twoja w moim życiu. Dziękuję za wysłuchanie tego rozważania. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Zapewniam o pamięci w modlitwie. Z Panem Bogiem.